Zacznijmy odcinek może tak. <laughs> Generalnie znajdujemy się na zakładach siarkowych oraz produkcji nawozów sztucznych. W sumie tylko na tym, co z nich zostało. O, pode mną czuję, że jest pustka, także mogą, mogą być jakieś piwnice yy, i, i dziury. Zrobimy sobie research z zakładów i idziemy. No co, Krzychu, jakoś się rozłączamy czy idziemy we dwoje? Krzychu... Powiem wam tak, Krzychu chyba jest dzisiaj bierny. Jest bierny Krzychu w eksploracji. No sztosik. Zobaczcie, jaka ta hala jest gigantyczna. Jest przeogromna. Zakłady, które dzisiaj zwiedzamy, powstały w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku.
Jak widać, wiecie, duże hale. Oni tam jedną zwiedzają, ja idę do drugiej. Zobaczymy, co tu się dzieje. Jedyne co to widzę, że graficiarze tutaj dobrze działają. O, jakiś ptaszek. Ciekawe, czy to były tylko magazyny, czy właśnie coś więcej na tych magazynach tutaj. Ale widać, że ptaki już swoje żniwo robią. Jedyne co ciekawe, właśnie tam u góry jak to wszystko wyglądało, dosyć wysokie. Idziemy dalej. A tutaj, jak Dawid mówił wcześniej, stare siarkę tutaj produkowali. Też się rozglądam, czy tu ochroniarza nie ma, bo już spotkaliśmy jednego, żeby nas nie pogonił zaraz. O.
W latach siedemdziesiątych stały się jedną z największych firm produkujących i przetwarzających siarkę na świecie. To jest naprawdę gigantyczne osiągnięcie. Kamcia robi zdjęcia. Ja sobie wejdę tu. O! I chyba znaleźliśmy standardowy element urbexu, kibelek. W ogóle zobaczcie, jaka fajna płytka jeszcze się tu została.
No, hale tego zakładu są naprawdę przeogromne. Zresztą sami zobaczcie, jak to wygląda. No jest...
To jakiś kamień pamiątkowy. Tarnobrzeg, spółka z o o. J R G chyba. O ile da się z tego coś wyczytać. Ale tak jak widzicie, wszystko już praktycznie rozebrane. Ale dużo osób dzisiaj tu spotykamy, coś, coś chyba dosyć po... Oby jak gdyby miejsce, <laughs> nie wiem, można powiedzieć spotkań czy coś. Ludzie tutaj z tym z pewnością też to sobie oglądają. Właśnie dziwne, że w sumie jest to ochrona od ciula, ale nikt nie przychodzi na razie, więc może wiedzą, że po prostu ludzie sobie przyjść, obejrzeć, zobaczyć całe to miejsce.
O kurde, klimat. Jeszcze ten napis.
No, tu się znajdowała gaśnica, a teraz tam w oddali, w oddali, nie wiem, czy będziecie to widzieć na kamerze, znajduje się napis śmierć.
Zachęcający bardzo.
Tak. Dobra, przejdziemy sobie tędy. Wyjdziemy drugą częścią klatki. Nic tu nie ma. O, tutaj znalazłem yy, chyba, na moje oko, to jest miejsce na prysznicę, czyli jakiś punkt sanitarny jest. No wiadomo, pracownicy po odwalonej robocie musieli się kurczę umyć, bo pewnie by walili trolem na kilometr. Pędzę tam, bo Krzysiek znalazł ponoć jakiś bardzo fajny budynek, także pędzimy światłowodem. Zobaczymy, co nam pokażą nasze superowskie zakłady. Dobra passa trwała aż do lat dziewięćdziesiątych, kiedy ceny siarki drastycznie spadły. Co za tym poszło? No niestety zakład musiał wysprzedać część swojego majątku, a część funkcjonuje do czasów dzisiejszych.
Ale ten zapach siarki aż. Ale patrz, widzisz, to to są nowe te. Widzisz, jakieś pompy czy coś podłączone? Uf.
Co?
Chmielowska dziesięć.
Obczajam jakoś twoje...
No ja sobie przejdę dookoła, tu zobaczę, co tu się dzieje.
O kurczę, a propos rozgrywek A S G. Obczajcie sobie, jakie tu jest w ogóle zgromadzenie kulek do A S G, czyli tu niezłe rozgrywki się sadzą. Dobra, idę w tą stronę, co jest bardziej, widzę, zawalona. U. U. Jest nieźle, ale to będzie ciężko się, słuchajcie, mi tam przedostać. Poszukuję, poszukam może jakiegoś innego wejścia. Ale generalnie jest... Dobra, idziemy poszukać bardziej cywilizowanego wejścia od tej hali. Bo jednak tędy nie da rady. Dobra, to na razie sobie wejdę tu, zobaczę, co się dzieje. Tam musimy znaleźć jakieś inne wejście, bo tędy się nie przedostanę. Jest tak zasypane.
No może zasypali pracownicy, wiesz?
O, to tak wygląda. E, tak jak Kama mówi, no to były na pewno silosy, bo są dziury po.
Tam jest auto zatopione.
Auto zatopione?
Tak, jest rama, wystaje.
Ale jaja. No dobra, no to zaraz idziemy.
Dlatego mówię, żeby Kama tam przyszła z aparatem.
No tu jest na pewno rozdzielnia. Tak, tu jest rozdzielnia. Widać jeszcze skrzynki po prądzie. Co tu mamy? Rezerwa i coś tam, coś tam. Łohoho. Krzychu. Ale tu jest kurczę jakiś tych. Albo jakiś osłon na bezpieczniki, albo coś takiego, ale no straszny syf. O. Fajne. Tam jest przejście. Co, wbijamy po tym? Po tej beczce?
Jak chcesz.
Ale gdzie? Na górę?
No.
Patrzcie, ale tu jest naprawdę, to są części elektryczne stare.
Nie elektryczne, to są jeszcze jakieś plastikowe te.
Nie. A no rzeczywiście.
Plastikowe osłonki, ale w sumie nie wiem o co, po co one tutaj są. Dobra.
Chodźcie zobaczyć to auto. Chodźcie zobaczyć to auto, mówię wam.
Krzysiek nie może wytrzymać, musi się pochwalić zdobyczą, artefaktem w postaci auta zatopionego.
Tam jest pracowka gwiazd bursztynowej. Tam. Taka sekcja, nie.
Po nas?
Nie. Policja na razie to jest z zakładu.
Generalnie to wiecie, chodzimy sobie tutaj yy, po terenie, a obok nas jest działający nadal zakład. I właśnie wyją tam syreny, co trochę nas niepokoi.
Ciekawe. Patrzcie, tylko to uwagę.
No Krzysiu, pochwal się. O kurde.
Wow.
Ile wody? To to jest jakiś od dźwigu chyba, myślałem, że to od samochodu jak gdyby na początku, ale to jest coś od...
To jest buda od jakiegoś dźwigu albo jakiegoś takiego małego samochodu wózkowego, wiesz?
No nie, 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 wózkowego, ale bardziej, bardziej mi się zdaje, że coś Nie, nie schodziłem, bo nie wiem jak to stoi, wiesz?
A schodziłeś na dół?
Ale i tak jest pełno wody, tam chyba nie ma
Hmm. No to tu jest chyba druga część tego samochodu. Albo czegoś takiego. No tutaj, jak widzicie, jest to druga, druga część. Mnóstwo wody i bardzo dużo zatopionych dziwnych elementów.
No ale dziwne, co w takich miejscach nie ma ludzi. Dzisiaj naprawdę dosyć dużo tu spotykamy. Chociaż jesteśmy koło jakiejś dużej firmy, ale nawet nikt, że się do nas nie podchodzi i nie, nie powiedzmy sapie o to, że sobie chodzimy. Bo często się zdarza, że ktoś do nas podejdzie i co my tu robimy. Więc zaciekawieni, bo widzą kamery.
Tam znalazłem baniak, boiler taki wielki.
Tam, za tym?
No tutaj jak wejdziesz, to zaraz w tym pomieszczeniu po prawej, nie?
Prawej.
No to jest taki naprawdę robiący kurde wrażenie boiler.
No.
Kawałek jakiś tych. Jakiś rur, no i tutaj jest jakaś taka komora na coś.
Skończyliśmy zwiedzać te ogromne hale produkcyjne zakładu Siarkopol. Niestety nie znaleźliśmy żadnych maszyn ani pozostałości po, po zakładzie. Jest mnóstwo graffiti, także jeżeli ktoś lubi robić zdjęcia takich malunków, zapraszam, jest się czym obłowić. Cóż, jeżeli odcinek Wam się spodobał, łapka w górę, zasubskrybujcie kanał i polećcie znajomym. A my widzimy się na następnej wyprawie. Cześć!